Trzy kilometry pokonane. Muszę powiedzieć, że poprawiłem przynajmniej w stosunku do tego sprzed kilku dni rezultatu o minutę i chyba dziesięć sekund przemaszerowałem, przebiegłem ten dystans szybciej. Jak widać, słoneczko mi cały czas towarzyszyło, czyli super pogoda, taki lekki wiaterek przy bieganiu to ma zerowe znaczenie, czy przy marszu. Także wszystkie warunki, że tak powiem, atmosferyczne, pogodowe sprzyjają. Teraz rowerek, odwrotny kierunek, już nie będzie tak jak wspomniałem wcześniej, tak szybko, bo wiaterek będzie mi teraz przeszkadzał. Tymczasem spotkamy się po jeździe na rowerku. Muszki. Rozważam możliwość brania okularów, ale nie biorę celowo, żeby słoneczko świeciło tam, gdzie trzeba, a nie filtry zatrzymywało prozdrowotne promienie. No ale te muszki coraz bardziej dokuczają, także zawsze może wpaść w oko. Muszka, rzecz jasna. Okej, jadę.